W dzisiejszych czasach SocialMedia stało się jednym z najpotężniejszych narzędzi marketingowych. Dlaczego? Przekonajmy się o tym. Po pierwsze, SocialMedia ma w tej chwili ogromne zasięgi. To naprawdę miliony milionów ludzi, a przewagą naszą jest to, że potrafimy skrzętnie selekcjonować osoby, które mogą być zainteresowane naszą ofertą. Po drugie, obserwacja ich reakcji na żywo, dzięki czemu możemy szybko i precyzyjnie modyfikować nasze strategie marketingowe w zależności od tego, co mówią nam nasi odbiorcy. Dzięki temu możemy zaoszczędzić pieniądze i zwiększyć efektywność naszych kampanii. Bardzo precyzyjnie kierowany ruch na naszą stronę z SocialMedia pozwala nam poprawić jej pozycję w wynikach wyszukiwania. Ale czy SocialMedia sprzedaje? Wykorzystując stronę SocialMedia, tak naprawdę dajemy poznać lepiej nasze produkty, usługi, no i nas samych, co w efekcie przynosi nam zyski. No i finalnie koszty. Żadne inne narzędzie nie pozwoli Ci dotrzeć do tak szerokiej grupy odbiorców stosunkowo małymi kosztami. SocialMedia Marketing to świetne rozwiązanie, aby wynieść Twoją firmę na wyższy poziom. Jedyne, co musisz zrobić, to zatrudnić firmę, która wie, jak wykorzystać je do rozwoju Twojego biznesu. I to jest to, czym zajmujemy się my. Zainteresowany? Skontaktuj się z nami.